Cześć kochani, witajcie na siedlisku Marcinówka. Pamiętacie jeszcze przyrodnicze nieszczęście, które nas spotkało? Tak, tak, chodzi o naszą wierzbę. Nadszedł czas, by się nią w końcu zająć. Nie może przecież taka połamana wiecznie leżeć. Chcemy też, by ten wypadek miał jakiś pozytywny, korzystny dla naszego siedliska wpływ.
Chodź pomóż!
Jaki? To zobaczycie w dalszej części. Koniecznie oglądajcie do końca. Na początek może małe przypomnienie dla tych, którzy jeszcze o tej historii nie słyszeli. Któregoś dnia, gdy przyjechaliśmy na siedlisko, naszym oczom ukazał się smutny widok.
Teraz pójdziemy do domku, dobrze?
A wyglądało to tak.
Powalona wierzba, bardzo gruba, najstarsza wierzba na naszym siedlisku po prostu się złamała. Takie musiały być tutaj wiatry, takie niekorzystne warunki, że to drzewo po prostu padło.
Niestety, ten majestatyczny twór przyrody, który pewnie przez dziesięciolecia stał dumnie na naszych włościach, leżał przewrócony, blokując wjazd. Patrząc na niego, czuliśmy oczywistą gorycz utraty i pewnej nieuchronności wobec sił natury. Ta wierzba była nie tylko zwykłym drzewem, ale też istotnym elementem naszych przyszłych planów w tym miejscu. Planów, które będzie trzeba pewnie zmienić. Życie jednak toczy się dalej i po zrozumiałym smutku nadszedł też czas na działanie. Zabieramy się za usuwanie wierzby. Na pomoc w tym niełatwym zadaniu przybył nam tata Marcina.
Dobrze wiecie, jak cenimy sobie relacje rodzinne i wzajemną pomoc. Razem niejednego już dokonaliśmy. Tylko tutaj wspólnie przygotowaliśmy drewno na opał w zimne dni, zakładaliśmy nowe rabaty kwiatowe, stawialiśmy huśtawkę dla dzieci, wymienialiśmy zużytą ławkę-bujawkę, czy zrobiliśmy zimową przecinkę w lesie. Ale ta pomoc jest wzajemna i przynosi korzyści nie tylko na naszym siedlisku, ale w ogóle. W sprawach materialnych i życiowych. Pamiętajcie więc o swoich rodzinach i dbajcie o nie, bo to na nich opiera się społeczeństwo. Mogłoby się wydawać, że uprzątnięcie takiego powalonego drzewa to w sumie jakaś fraszka i graszka. Nic bardziej mylnego. Marcin i jego tata mieli przed sobą naprawdę nie lada wyzwanie. Drzewo było dość grube, zaklinowane, pełne sęków i gałęzi. Materiału naturalnego było tam naprawdę wiele. Niby tylko jedno drzewo, ale jego wiek i rozrost sprawił, że do uprzątnięcia była cała masa rzeczy. A wszystko trzeba było najpierw pociąć. Tym zajął się głównie tata Marcina, który, nie przymierzając, odwalił większość najcięższej roboty. Starannie odmierzał miejsca cięcia, by zachować względy bezpieczeństwa i nie wykonywać jakiejś niepotrzebnej, nadmiarowej pracy. Uwierzcie, wbrew pozorom wycięcie tego potwora wymagało jednak precyzji, a jednocześnie siły, której jeden człowiek sam nie byłby w stanie dostarczyć. W miarę jak piła ryczała i drewno trzeszczało, zastanawialiśmy się, czy ta wierzba może się jeszcze odrodzić, czy za kilka lub kilkanaście lat znowu będzie stało tu dumne drzewo z listowiem zwisającym nad planowanym przez nas stawem. Szanse na to są jednak naszym zdaniem niezbyt wielkie. Drzewo było w podstawie swojego pnia po prostu spróchniałe i właśnie to osłabiło je na tyle, że uległo sile wiatrów. Nie zdążyliśmy się nim wystarczająco nacieszyć, spędzić błogich chwil pod jej cieniem. Trudno. Teraz koniecznością jest oczyścić to miejsce.
Każde cięcie, każdy trzon drewna był jak kolejny akapit w historii tego drzewa. Ale mimo swojego smutnego losu, całe rozdziały ta wierzba ma jeszcze do napisania. Podczas tego uprzątania, po wstępnym pocięciu, powstaje przecież mnóstwo materii, która w naszym ogrodzie i naszym siedlisku będzie miała drugie, a może i trzecie życie. Przede wszystkim wyszedł naprawdę potężny stos gałęzi. Wszystkie je trzeba było ściągnąć na podwórko. Uwierzcie, że zajęły one niemal całą jego centralną część. Te grubsze będą nadawać się na opał, a cieńsze na zrębki. I tu przyda się nasz sprawdzony sprzęt – rębak frezowy. Jego recenzję mogliście już na naszym kanale oglądać, ale jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, u góry znajdziecie odnośnik. Najpierw jednak trzeba było gałęzie cierpliwie posegregować i te grubsze, przeznaczone na opał, ociosać z tych cieńszych. Z młodszych i wciąż wyglądających na żywotne wybrać zaś te, które przeznaczymy na sadzonki. Teraz trafiły one do wiadra z wodą, gdzie powinny puścić korzenie. A gdy to się stanie, wiosną zapewne będziemy je wsadzać. Tak, by krąg życia nie został przerwany, a stare dało życie nowemu. Gdy gałęzie zostały posegregowane, rozpoczął się żmudny proces ich rozdrabniania. Nasz dzielny rębak radził tu sobie świetnie, a materiału zrębkowego powstało coraz więcej i więcej. Na wsi, w takim ogrodzie warzywnym, tych zrębek zawsze potrzeba. W każdym niemal jego zakamarku. Część z nich zasili kompostownik jako brązowa, węglowa materia. Inna część trafi może w końcu na ścieżki przy grządkach, gdzie powoli będzie się kompostować i zasilać okoliczną glebę. Część trafi prosto do wzniesionych grządek warzywnych, jako jedna z warstw wypełnienia. Jeszcze inna część znajdzie swoje zastosowanie jako ściółka wokół drzew i krzewów. Sami więc widzicie, że zapotrzebowanie na te zrębki jest ogromne. I o ile jest materia, którą można do tego wykorzystać, o tyle czasu nam na to zawsze brakuje.
Nie jest to bowiem może praca niezwykle ciężka, ale z pewnością żmudna i czasochłonna. Pracy narzędzia nie przyspieszymy i swoje trzeba przy nim odstać. Rębak i wcześniej oczywiście piła spalinowa to nie jedyne narzędzia, które przydadzą się dzisiejszego dnia. Wykorzystujemy też pilarkę stołową, którą Marcin dostał z okazji swoich urodzin. Również i jej recenzję możecie obejrzeć na naszym kanale, a link ponownie znajdziecie u góry. To urządzenie doskonale sprawdza się do przecinania tych grubszych gałęzi na odpowiedniej długości kawałki przeznaczone na opał. Tym też zadaniem zajął się tata Marcina i poszło mu z tym całkiem szybko i sprawnie. Widać jednak większe doświadczenie i mniejszy strach. W tym wypadku na zasady BHP spuśćmy ciemną zasłonę milczenia. Poza drobniejszymi czy grubszymi gałęziami stara wierzba zostawiła po sobie oczywiście jeszcze pień. Pocięty na grubsze, wystarczające do przewozu taczką kawałki, spokojnie czekał na swoją kolej. Czekał i się doczekał, by nie tylko poświęcić się na opał, ale też spełnić istotną funkcję edukacyjną. Dla wielu będzie to dziwne, ale dotąd nie było wiele okazji, by Marcin mógł się pouczyć rąbać drewno. Ta zaś była doskonała. Świeżo wycięte, mokre jeszcze drewno dużo łatwiej poddaje się uderzeniu siekiery niż suche. Zwłaszcza odpowiednio naostrzonej, czym z kolei wcześniej zajął się Marcina tata. I choć może technika rąbania wciąż u Marcina kuleje, to jednak jest lepiej niż to drzewiej bywało, a drewno wspólnymi siłami zostało porąbane.
W końcu nadeszła chwila, kiedy ostatni kawałek drewna spoczął na ziemi, a dookoła zaczęło zmierzchać. Czas uprzątnąć nasze poplamione nieco żywicą narzędzia, drewno złożyć w drewutni i z ulgą oraz satysfakcją odetchnąć po wykonanej ciężkiej pracy. Zmęczeni mogliśmy spojrzeć na pustkę, jaką pozostawiła przewrócona, załamana wierzba. Ale jej koniec, jak zawsze w przyrodzie, oznacza jakiś porządek. Teraz większe szanse na wzrost będzie miała dzika grusza rosnąca wcześniej w cieniu wyciętego drzewa, czy liczne rośliny, które otaczały wierzbę. Kto wie, jak zmieni się to mikrośrodowisko. Szybko ciemniejący krajobraz i nas popędza. Nie zapomnijcie obejrzeć poprzedniego odcinka, w którym nasze siedlisko wzbogaciliśmy o drzewka. Posadziliśmy sad i też się nieźle namęczyliśmy. A na dziś to już wszystko. Do zobaczenia. Pa, pa!